Cześć, witajcie, z tej strony Valduś, witam was w kolejnym odcinku Ratowania Świata od Zera i w dzisiejszym filmie zrobimy sobie część fabuły. Ale najpierw, moi drodzy, rzecz bardzo ważna i istotna, bo w sklepie z lamami, w lamie rentgenowskiej, a dokładniej w Super Człekolamie mamy mitycznego bohatera, mamy mitycznego ocaleńca głównego i legendarnego goryla Grizzly'ego, o ile się nie mylę. Także kupujemy tą lamę i odbieramy nasze potężne nagrody.
Sądzisz, że dasz sobie radę? Być.
I chyba dostaniemy pierwszy profit drużynowy, nie jestem do końca pewien.
Szybko, szybko, zostaw mnie.
Zobaczmy.
A, zapomnij.
I teraz tak, strażnik oczko. <laughs> Okej, dobra, to mi się podoba.
O, na mnie się gapi.
Odbieram kolejnego głównego mitycznego ocaleńca. I like it so much. Jeszcze otworzymy sobie 5 koszmarlamek, widzowie.
Nie mówię, że zależy ci tylko na złocie.
Okej, Survivalista Jonesy złoty, pułkownik Tygrysica, bodajże ona jest pod okrzyki bojowe. I tutaj mamy legendarnego głównego. Bądź no dobra, okej, legendarnego głównego i tygrysicę pułkownika. Okej, w porządku, to za momencik, za momencik, bo dużo się dzieje, nie spodziewałem się. Ocaleńcy, zarządzaj, mamy trzech mityków. <laughs> Nie wiem, co powiedzieć. Okej, przejdźmy do oddziałów. Sanitariusze, ty stąd idziesz, wchodzi ten, no to pan, proszę bardzo, 50 mocy, nie pogadasz. I z tego co patrzę, inżynierowie, zmieniamy tutaj na tego pana, mamy już 22 mocy, myślałem, że 23, ale niestety cyferka się nam tutaj no, cofnęła, ale co teraz robimy? Robimy tak, recyklingujemy tego ocaleńca, żeby odzyskać punkty i podręczniki. Możemy również tego zrecyklingować, tego zrecyklingować. Zobaczmy, czy mamy jeszcze jakiegoś głównego ocaleńca. Chociaż nie, zostawię go sobie, bo sobie przypomniałem jedną rzecz, którą muszę ogarnąć. I teraz tak, odbieramy nagrody za księgę kolekcji. Może nie za księgę kolekcji. Profit drużynowy. Przesunięcie fazowe ma dodatkowo jeden ładunek, lecz jego zasięg zmniejsza się o następującą liczbę pól. Ok. To dostaliśmy sobie profit drużynowy, którego nie dostaliśmy. I z księgi kolekcji jakieś tam schematy. Brzmi to fajnie. I teraz tak, już wam tłumaczę, o co chodzi, bo w zeszłym odcinku w oddziałach miałem ocaleńca, oddział bez głównego ocaleńca, wrzucamy sobie jego i troszeczkę nam moc rośnie. On nie jest przypisany do oddziału, ale jest po prostu głównym ocaleńcem i w sumie możemy zrobić tak, możemy zrobić tak, możemy tutaj wymienić i już mamy więcej tej mocy, chociaż w sumie nie jestem do końca przekonany, czy tak dużo. Czy możemy tutaj sobie coś wymienić? Możemy. Jednego dopasowanego sobie wrzucimy do oddziału i zobaczmy jeszcze tutaj na inżynierów. Zobaczmy, co tutaj mogę, czy coś tutaj mogę w ogóle zmienić. Mogę zmienić i bardzo chętnie to zrobię. Więc zmieńmy to sobie i będzie cacy. No wybierz się.
Ale tutaj zostawię legendarnego, bo on po prostu będzie bardziej przydatny. Jeszcze sobie na szybko przejrzę te oddziały, czy czegoś nie mogę wymienić tak na szybkości. Zobaczmy, a tutaj tu mogę profita zmienić. W sumie lepiej mieć dwa serduszka aniżeli nic. Okej. Tutaj nie mogę wymienić. Ale zrobimy jedną taką rzecz, bo tutaj możemy sobie wrzucić dwóch legendarnych i oni po prostu będą dawali więcej tej mocy od tego epickiego. Dobra, mamy to ogarnięte. Idziemy otwierać koszmar lamy. Otworzymy sobie ich bodajże 5 na raz, bo mamy akurat na 5 lamek i może dostaniemy legendarną czachomiotkę i wtedy odbierzemy sobie dynietnicę i odcineczek będzie super. Ok, wybierzemy sobie tutaj to. Niech będzie wirująca zguba. Mózgowiec Jonesy, od czego ty byłeś? Wydłuża czas trwania okrzyku bojowego o 3 sekundy. Mamy nocnego Marka. No i mocarną bazę Knoxa mamy. To mi się bardzo podoba, bo to się na pewno przyda i będziemy mogli już sobie powoli zrobić build na budowniczego. Dobrze, moi drodzy, przejdźmy do pierwszej misji w tym odcinku. No i jedziemy, moi drodzy. Misja uzupełnij zapasy. Z racji tego, że muszę znaleźć 3 części tatki, to po prostu chcę zebrać jak najwięcej materiałów na tej misji. Nie będę ukrywał, troszeczkę idę po łatwości, ale wykonana misja to wykonana misja, więc ogarnijmy to sobie.
Jeśli możesz znaleźć wszystkie części mojego kolegi, no, zdradziłam kogoś i może nie żyje. Może uda mi się to naprawić. Proszę, pośpiesz się.
Okej, dobra, będą dialogi, to się zamknę. Okej, mamy questa zrobionego, wystarczy skończyć misję, także w momencie, w którym sobie zbierzemy wszystkie materiały, to zapewne się zobaczymy. Ja idę farmić, grindować materiały, bo być może niedługo kolejna obrona burzowej tarczy w Deskogrodzie. No i udało się wykonać misję. Nagrody prawdopodobnie będą to jakieś pedeki, bo tutaj w sumie zbyt jakichś fajnych nagród nie było za tą misję, po prostu ją odpaliłem tylko dlatego, żeby zrobić progres w zadaniu. Taka jest prawda. Posłuchajmy dialogu, bo zapewne będzie.
Dziękuję za sprowadzenie go do domu. Jest już poskładany, teraz musimy poczekać. Udało mi się odzyskać dane z ostatniej godziny, tatka. Proszę, możesz się przekonać.
Mówię do robota. Trochę to dziwne, ale jeśli mnie słyszycie, pogłoski, że doktor Winderman przebywa w Deskogrodzie. Podobno ma tajne laboratorium i pracuje nad czymś wielkim. Chodzi o coś, co pomoże nam opanować cały ten bałagan. Muszę uciekać! Jeśli znajdziecie tego łobuza, to pamiętajcie, że uratował mi życie.
Zanim połączyliśmy siły, żeby uratować świat, pracowałam u doktora Windermana nad projektem obrony burzowej bazy głównej.
Okej.
Byłam tak pół asystentką, pół doradczynią. Tak między nami uważałam, że ten projekt obrony przed burzą to szaleństwo. Ale zaufałam mu. Dobrze zrobiliśmy. Miał rację co do burzy. Dotarliśmy do Deskogrodu, otrzymałam fragment pliku aktualizacji. To chyba od niego. Potrzebuję reszty pliku. Jeśli doktor Winderman rozpoczyna ponownie projekt obrony bazy głównej, musimy się przygotować.
Okej, teraz będziemy musieli wykonać jakieś zadanie związane z tym. Ukończ misję budowy sieci radarowej w strefie 19+. Więc prawdopodobnie nas czeka zbudowanie 3 radarów i wiadomo, przeczekanie do 20 minut, bo niestety się nie da tego skipnąć w żaden inny sposób. Po prostu trzeba będzie poczekać. Także lecimy z tą misją i widzimy się na nagrodach. No i mamy misję radarów wykonaną w tym momencie. Nie będę ukrywał, że to było 20 minut po prostu kopania materiałów, co nie ukrywam, jest spoko, bo będziemy mogli mieć po prostu większy zasób tych materiałów, żeby ewentualnie obronę burzowej tarczy zabudować. Odbieramy nagrodę, zobaczymy jakiś dialog, czy jest.
Transfer zakończony. Ray.readme. Dobra, nie ma się co zastanawiać. Uruchom plik ray.exe, żeby sformatować system i przygotuj jednostkę Ray do aktualizacji. Sformatować? Nie rozumiem. Po co? Wybacz, dowódco, nie musisz się przejmować moimi problemami. Mam sporo do roboty.
Okej.
Chyba wiem, jak możemy zneutralizować te szczeliny. To wymaga sporo bluglutu. I nie wiem, czy w Deskogrodzie występuje naturalnie dość bluglutu. Trzeba ukończyć badania. Zbadaj całą strefę. Log oznaczy bluglut. Kiedy wrócisz, będę sformatowana i zaktualizowana. Dla ciebie to żadna różnica. A dla mnie coś jak nowy początek.
No.
Stąpienie w pustkę niebytu. No, mam nadzieję, że nam się uda.
Dobra, teraz musimy po prostu zagrać misję i odkryć całą mapę na niej, więc idziemy to zrobić. Dobra, mamy nagrody za misję Zlikwiduj i zbierz. Nie będę ukrywał, po prostu odpaliłem najprostszą misję w momencie, w którym mam tylko odkryć mapę, więc odbieramy te nagrody. Trochę golda, trochę expa do karnetu. Tam była srebrna ruda, to mi się na pewno przyda. O, jeszcze skrzyneczek trochę pootwierałem, więc za to 20 kropelek, 10 błyskawic. Zawsze to git.
Zgadnij, kto nadal istnieje.
Ray?
Ja, a jakże? I nadal wszystko pamiętam. Moje wszystkie fobie, rekiny, klauni, zoo po godzinach. Moje marzenia na przyszłość można obejrzeć na tablicy. Szczerze, to nie wiem nawet, co uległo zmianie. Plan schronu przesłany.
Zdaje się, że nagle sporo się nauczyliśmy o eksperymentalnej technologii przeciwburzowej. Czy to tylko ja? Tylko ja? No, spoko.
Okej, dobra. Ja tutaj sobie wydam punkty ulepszeń. Wezmę sobie sztandar, a czemu by nie. Dobra, co my teraz musimy zrobić? Wysłuchaj transmisji z laboratorium Windermana w udanych misjach na obszarze 19+, strefy miejskie, podmiejskie i przemysłowe. No i okej, udało się odpalić lot na błyskawicy, ten 4 razy. Są ludzie, to jest bardzo dziwne, bo nie będę ukrywał, trochę czekałem na tych ludzi. Zbudowałem samemu kilka tuneli z tego tytułu, że no po prostu wolę się zabezpieczyć na wypadek tego, jakby po prostu misja nie wyszła. Idziemy słuchać tych rzeczy od doktora Windermana, bo nie będę ukrywał, odkryli mi mapkę, więc zrobili coś, czego ja już nie muszę robić. Tylko fajnie by było wejść tam na górę, a może zrobimy to po prostu po ludzku. Po prostu sobie, nie wiem, zbuduję schody i będzie prościej. Okej. Aha, ja mam tylko to umieścić. Aha, dobra, okej, w porządku. To ma sens. Myślałem, że będą jakieś dialogi przy okazji do tego. Ale jak widać nie ma. Zostały nam jeszcze 3, 4. Dobrze, widzę, że 4. Także jadymy. Amunicję sobie zbiorę, a dlaczego by nie? I reszta rzeczy jest tam. To też sobie zbiorę, bo trochę metalu zużyłem na tej mapie. A w magazynie go mam trochę mało. Okej, wejdźmy sobie tutaj. Wchodzimy tutaj. Ciekawe, czy ktoś w ogóle Blue Glut zbiera, to jest bardzo ciekawe. I ostatnie urządzonko. Gdzie jest? Tu u góry, dobra. Wow, co się stało? Dobra, to mamy zrobione. Blue Glucik, tu będzie chyba troll. Nie, to nie będzie trolla. A ja sobie zbiorę przy okazji. Zobaczymy, co tam goście w ogóle, bo już widzę, że jeden gościu tam coś tam próbuje budować i nie będę ukrywał, żebym bardzo nie chciał, żeby tam on cokolwiek robił z tego tytułu, że no ja tam troszkę zbudowałem i troszkę maca zużyłem. Chociaż z drugiej strony jak tam nawali oponek, to bez różnicy w sumie.
Tylko zbierzmy ten blue glucik i będziemy mogli zaraz odpalać. Tylko w tą stronę. W tą stronę, tu na dole. Blue glucik ostatni. 4 sztuki, idę zobaczyć, co oni tam kombinują. Chyba mi się wydaje, że możemy odpalać. Jest nas czwórka, jest mała szansa na to, że coś tutaj nie wypali. Rozpocznijmy głosowanie. No w sumie nawet nie głosowanie, tylko od razu odpalmy misję. W ogóle 3-4 mopki idą. A ja sobie puszczę turecika.
Mamy aktywną premię.
Zobaczymy, co się wydarzy. Ej, no w sumie jak na razie ta misja tak bardzo spokojnie, nic się nie dzieje. Ale coś tutaj klepie. Coś tu klepie. Przeszedł jeden pustak. Okej. No to co? No to robimy tak. Robimy tak i tak. Walimy tak. Oponę, cyk, tu. I już nie będzie nic przechodzić. Proszę bardzo. Nie wiem, czy się go uda zbić w 2 minuty. Mam nadzieję, że tylko moi teammateci tam sobie dają radę. Dobra, on tu zablokował budowę. Pójdzie do drugiej ścianki. Do super, bij za tą ścianę. Jak najbardziej. Już mogę budować? No co jest z tym bossem? Dobra, idę stąd. Tam widzę, mój tunelik daje radę. Tepnął się w ogóle gdzieś na plecy. Chyba już mogę zabudować, super. To masz, jeszcze ci dwie ścianki postawię, jakbyś chciał. Nie no, ten boss nic nie zrobi. Tam widzę, gościowie sobie radzą. Moi, także to jest po prostu minuta 23 do zakończenia. No, zniszczyłeś mi ścianę. Nie mam deatomizatora, żeby mu klepnąć, albo jakiegośkolwiek innego pukacza. Więc w sumie, chociaż sobie nie, minutka do końca, jak mi chłop pomoże. Nawet widzę, że on ma mocniejszy łuk, bo po prostu wbija się mocniejszym damage'em tego bossa. Ja to widzę. Gdzie ty jesteś? Kajrzysz ty. Dobra, on się od trapy wywróci, bo jest głupi. Zobacz. Ty jak on szybko biega, ty! Widzieliście? Dobra, zdechł? Czy nie zdechł ten boss? Czy on się tepnął gdzieś? No okej.
Pozostało 30 sekund.
Nie widzę nagród z tego bossa, to aż dziwne, bo powinny być. Jednak chyba dobrze, że Waldek postawił te gazówki w takim małym tunelu. No jeszcze Smasher idzie. Dobrze, zestunujemy ze Smashera.
Odlot za 3, 2, 1, start!
Zleciał.
Zadanie dodatkowe wykonane.
No i mamy tą misję wykonaną, nie było to jakoś mega trudne.
Gratulacje,
Odpowiednio zabudowana struktura sama się broni, wiadomo, o co chodzi.
Mogę coś jeszcze do zestrzelenia?
No, dobra, odbierzmy nagrodę, jestem ciekawy, ile PD ocaleńca, ale myślę, że gdzieś około może 50 tysięcy za tą misję dostanę. Tak obstawiam. Odbieramy nagrody, zobaczmy, ile tych PD ocaleńca udało się zdobyć. 35 tysięcy, no trochę mało, ale też nie za dużo, mało, strasznie, naprawdę. No, dodatkowe 16 koła, no to brzmi lepiej, nie? Kolejne 16 koła, hej, to fajne nagrody, proszę bardzo. No i mamy 120 zamrażacza, przyda się na pewno.
Dobra robota. I to w samą porę.
Dowódco, według najnowszych danych oczekiwana długość życia ocaleńców w Deskogrodzie spadła do 6 minut.
Tak się składa, że mam rozwiązanie.
Twój optymizm jest podejrzany.
Niech żyje optymizm. Dzięki tej tajemniczej aktualizacji mamy schrony dla ocaleńców. Pomóżmy tym ocaleńcom jakoś przetrwać.
Wymarzone zadanie.
Okej, dobra, z tego co widzę, musimy zrobić misję naprawy schronu, ale tym się zajmiemy w następnym odcinku, bo chciałem w tym filmie zrobić to, co chciałem, czyli po prostu zrobić tą stronę. W następnym odcinku prawdopodobnie zajmiemy się tą, no i potem przejdziemy do obrony burzowej tarczy w Deskogrodzie numer 4, bo drugą i trzecią żeśmy zrobili. Także dziękuję wam dzisiaj za uwagę. Jeżeli film się spodobał, zostawcie łapkę w górę, suba i pamiętajcie o tym, żeby wbić na Discorda, bo to jest bardzo ważne. Tam zawsze dostaniecie powiadomienie o nowym filmie. Także dzięki wam za oglądanie, trzymajcie się i do następnego. Bye!